Cześć, witajcie na moim kanale, a dzisiaj chciałem Was prosić o pomoc w zasadzie, bo u kryptokoryn żółkną mi liście. Spójrzcie, tak jak tutaj, ten, a niektóre są właśnie takie białe. Tamten, o. I tutaj właśnie na tej mam takie białe plamki, takie żółte w zasadzie, jasno-żółte. Chciałbym Was prosić o pomoc, bo podejrzewam, że to jest albo jakiś nadmiar jakiegoś pierwiastka, albo niedobór. Dlatego proszę Was o pomoc. Jak ten, kto się zna, to proszę mi pisać w komentarzach, co to może być. No w zasadzie to byłoby na tyle. To będzie krótki filmik. Tam te liście, nie wiem, to jest albo czegoś niedobór, albo nadmiar. Dlatego proszę Was o pomoc, piszcie w komentarzach, co to może być. No, cześć.